Siema majestry i majestery. Dzisiaj robota z tych mniej przeze mnie lubianych, czyli składanie mebli, Ikea. A więc zapraszam Cię na intro. Dobra, trzeba się zabrać jakoś za to. Nożyk, nożyk. Dobra, trzeba to rozpakować, nie? I se głupcze kabla nie przepciął. Dzisiaj mamy komodę. Rwij! Dzisiaj dla samego siebie challenge. Jak najmniej przeklinania. Chyba że już się wkurzę na samym starcie, no to będzie ogień. Ty no widzisz, jak to się rwie? Dobra, jakiego kocyka? A, bo na łóżko. Dawaj na łóżko. Taka deseczka, o. To będzie chyba góra. Tu będziesz miał... O, co to? Co to jest? Co to jest? Co to jest? Bez okleiny? Sprzedały mi? Jakie zepsute. Instrukcja obsługi? To niepotrzebne. O panie. A mi najbardziej się nie chciało tego skręcać. Co tu takie wyszczerbione je? Zobacz. Normalnie takie wyszczerbione? Ja już się zmęczyłem, ja to najmniej nie ważę, już capię. Już mi się nie chce ogólnie, ale to szybka robota. Ikea akurat mebel dla debili, czyli dla takich osób jak ja. Ja nawet nie pamiętam, jak wygląda ta komoda, bo ją kupiłem w styczniu. Tak leży. Kobieta już wyzywa. Trzeba złożyć. Dobra, instrukcja obsługi. Poczytamy. Warszfuing. Opermagabula. Wiercić trzeba? Pogrzało ty? Jak ja wiertełka na warsztacie mam. A gdzie tam bez wierteł się obejdziesz, nie? Kocyk damy, bo to się może porysować i będzie wyzywać mnie, bić później. Ile ich tu jest? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć? Sześć. Gdzie się da, to się wkręci, nie? A czemu ją sześć? Tu jedna, naprzeciwko tego. No tak. Wszystko jasne. W którą to dziurę? To nie, za małe.
Mocno, żeby to się nie kolibało tego. Tu za mały otwór. Ło, panie. Jak to za mała dziura jest. Na pewno w dobre wkręcasz. A jeszcze się okaże, że nie w te dziurze, że się wkręcił. Pokaż na mnie. W te dolne? No w te dolne, a ty żeś w te górne wkręcił. Ale jak te dolne? W te górne w kołki wchodzą tu. Żeś źle wkręcił i robota już. A wkrętarki nie masz? No nie masz. Dobra, śrubokręcik. Co ty żeś odjebał? Dziurę żeś zrobił. O kurwa. Dziurę zrobił tej w płycie. Śrubokręcik się omsknął. O ja, dobra, powiem, że tak było. A tu szuflady będą. To nie będzie widać. Żeś kurwa nie zrobił drugiej czasem zaro. Dobra, to w te drugie. I to już po robocie, już zaro szafa stoi. Wkrętarką to by raz... O, drugą, żeś zaraz robisz, kościół. Przyszedłeś z roboty, w końcu zrobić coś pożytecznego. O nie, no kurde. Jakiś ty głupi jest. Nie, przytrzymaj, bo to lepiej se w palucha walnąć. 5 śrubek wkręcił. O 10. Zasapany wielki. Pokaż no. Nóżki. O, za krótkie otwory mi zrobiły. O, młoteczkiem. Młoteczkiem jest zrobione. Ty, no żeś co najgorszy śrubokręt, jaki w chacie żeś miał, to se żeś wziął. I krok czwarty zrobiony. Ile jest kroków? 24. To jeszcze 20 kroków. Czyli teraz co idzie? Czy to dobrze zrobił? Tero jak mi spadnie i pęknie, nie? Mocno, żeby to się nie złożyło. Młoteczka też żeś se nie wziął, nie? Konstrukcja jest na ukończeniu. Może ten kołek w dziurę nie może trafić. Łeta. O, i byś odjebał sprawę. Blacior. I teraz blacior muszą wejść kółeczki. Możeś krzywo wbił.
Tu naceluj w dziurę. Już będzie po robocie. Dobra. Teraz bierzemy tu i nakładamy. I teraz czy jebnie, czy nie jebnie. A głupi od drugiej strony byś poszedł. Wyłamiesz staro wszystko. O. Oła, palca se nie. O. Celowo żeś to w ogóle. To w środku ma być? Czy na zewnątrz? Teraz poskręcać wszystko i po robocie. O. Jeden się postawi, się podokręca. Czy myślisz, czy nie w tą stronę? Nie w tą stronę żeś chyba to. W którą się kręci? W tą, nie? Nie rozlata się? No chyba nie. To samo. Dobra. Śrubeczka to śrubeczka, nieważne jaka. Co tu tak odchodzi od tego? To nie przyjebane jest. To żeś śrubokręta pogubił. Tu żeś wyszczerbił już. O Boże. Już widzę tą komodę. Jak ona będzie wyglądać. Za co tu złapać teraz? Kocykiem podnieść, kocyk. O! O! To mównica teraz. Drodzy widzowie, zostawcie suba na kanale oraz lajka i napisz komentarz. Każdy nowy subskrybent zostanie wymieniony w następnym odcinku. Byś tego teraz nie rozwalił, bo to ona cię zabije, jak to będzie porysowane jakieś. Spierdoli to. Zaro porysuję wszystko. To jest jakoś źle pokazane. I inne mam. No co tak? Jak to potem idzie? 14 już etapów. O, aha, aha. Okej, okej. Czyli to przykręcić nie tak. Czyli to tak, o. A dokąd tu blat sięga? A kręć tam, kurwa. Dobra, poprawisz. Cztery kołeczki wbijamy.
Jakie zakurzone. Ach! Pora na efekt końcowy. Tu żeś trafił. Ale tu żeś nie trafił. O, o. Co ty żeś odjebał? No dobrze, nie? To takie z tyłu ma? Co to tu? Że źle skręcił. I co to będzie tak? Co tu jest wgrane? Holy shit. A bo to tył jest i tu szuflada wejdzie. Tyś głupi? Czy jożem głupi? No tak. No bo to tył naprzód żeś założył, głupi kur. Ja. Tył naprzód żeś założył. Dobrze mówisz? Nie, no tak. Tak też nie może być. Ty no chyba tak. No a to? No i to jest tył. Ty kur... Ty głąbie zasrany. Dobrze, żeś tero założył. Wtedy źle żeś założył. O, fajno, można se wejść. O, widziałeś? Tero ta. Zrób to tak. Ła. Zrób to tak, żeby ci to się nie rozpieprzyło. Młoteczka nie ma, ale o. Taką grzechoteczkę znalazłem. Będzie się wbijać. Teraz tak. Żeś na sam koniec czegoś nie odwalił, nie? No, przybijamy i po robocie. Ła! Jeśli byś se w palucha nie przyczasnął, to by było dobrze. Mam nadzieję, że dźwięk się nagrał. Widziałeś? Teraz kocyk weźmiemy. Zobaczymy, czy to się nie kolibocze. Czy równo żeś złożył. Dobra, się podłoży. Dobra, trzeba się wziąć za szuflady. Ło, kurde. Mamy instrukcję. Dobra. To prosta robota. Pokażę wam, jak zrobić jedną i najwyżej resztę zrobię sam i zobaczymy efekt końcowy. Tej, ale tu mam prowadnicę? Tu też mnie dali? A, bo to takie podwójne może są.
We will see. Przodek to jest ta śruba, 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 śruba. Wkręcamy je gdzie? Do tych małych. Bleh. Fucking shit. Tylko dziury znowu nie zrób. Ciemno się robi pół dnia. Jedną komodę małą skręcasz. 5 minut na szufladę. Kołeczki. 4 kołeczki. 2, 3 i 4. No mamy dwa boczki. I teraz w którą stronę? Bierzesz, o, jeden boczek, drugi boczek. Nie w tą stronę. No dalej. Coś źle klikasz tu. Co jest? Aha, to nie ten boczek. Co jest? To znowu nie ten? O, o, o. Co tu jest grane? Bo w te małe wkładasz. To też nie jest ten. To będzie ten. To też nie ten. Majster, to oddzielony jest, oddzielony. To ten jest, o. To będzie ten. Jak to nie jest ten? Co tu mi nalepiły? Jakiś wzorek. Taki wzorek teraz będę miał? O. Widziałeś? Wkręcamy 4 zakrętki. O. Tak. Kręcasz mocno. Teraz trzeba to wziąć. Wsadzić tu. Gwoździków żadnych nie dali. O, te. I cała szuflada. Łe. I teraz musisz wziąć plastikowe takie o. Wziąć i trafić w dziurę. O panie. Tego nic nie ruszy. O, bez młoteczka jak to? Dawaj śrubokręcik. Młotek w ręku.
To jest zrobione. Takie mały plastiszek. Po co tą dziurę zrobili ty? Teraz ta. Kółka muszą być z tyłu. Nie, nie ta. Nie ta. To nie ta. Kółka muszą być o ta. Dobrze to? No dobrze chyba. Haha. Takie szuflady to mogę składać. I druga strona. O. Widziałeś? I zostało nam to. To mamy przykręcić tu. Czyli musimy ją... A, ona się rusia. Dobrze ja to robię? No ale to jako to śruba? To wkrętarę potrzebujesz. I wiertełko. A tam wiertełko ci pierdolisz. A tam kurwa będziesz wiercił. Dawaj tam. No łoko. No to lato. No ale jak to tak? Chyba, że... O, tak naciąg. Tu dziureczki nie ma. Trzeba sobie poradzić. Śrubokrętem zrób dziurę. O, o, idzie? Idzie. Na taką wkrętarkę, kuźwa. No. I szuflada skończona. Nie wyszło? Nie wyszło. O. Wkładasz? Łe tam. Maszyna. Dobra, widzimy się, jak skończę te wszystkie cztery szuflady. No, komoda złożona. Teoretycznie nie powinno zostać żadnej śrubki. Mi kilka zostało. Mam nadzieję, że się nie złoży. Tu może efekt końcowy teraz. Dobo jaka komoda. Nic się nie... O, szufladki. O, szufladki ładnie chodzą. Komoda zwykła taka, o. Teraz dziękuję Ci za uwagę. Zapraszam Cię do następnego odcinka. Nie zapomnij zasubskrybować, to po pierwsze, bo każdy nowy subskrybent na moim kanale będzie wyświetlony w liście takiej o, na początku filmu. I daj łapkę w górę i napisz mi coś miłego. Tak. To cześć.